Panie profesorze, kto zostanie prezydentem?
No głupszy przegra. Wiele osób jednak patrzy na wyniki wyborów przez pryzmat chciejstwa, albo obaw, albo wpadają w panikę, albo w, albo w rozochocenie. No to, to nie są najlepsi doradcy. Nigdy się nie da zrobić w, w kampanii wyborczej takiej głupoty, żeby druga strona nie była w stanie zrobić większej. W pierwszej turze wyborów prezydenckich można sobie zagłosować, że tak powiem, od czapy. Nawrocki jako kandydat oczywiście ma świetne samopoczucie, bo wydawało się, że będzie dużo gorzej. Jeżeli ci, którzy, którzy nie poszli na drugą turę, się jednak na nią zdecydują w wystarczająco dużej liczbie, no to wtedy, wtedy Trzaskowski wygra. Jeśli się nie zdecydują, no to, to nie wygra. Gdyby Nawrocki stracił połowę mniej głosów na rzecz Brauna, no to w zasadzie już byłoby trochę po, po, pozamiatane.
Czy jeśli wygra Karol Nawrocki, to Donald Tusk powinien podać się do dymisji?
Dlaczego? Oczywiście będzie trudno, ale teraz czy zrobi coś więcej niż, niż Andrzej Duda?
W większości dużych miast pierwszą turę wyborów prezydenckich wygrał Rafał Trzaskowski, w niektórych nawet z przytłaczającą przewagą. No ale jak to zostało kiedyś powiedziane, wybory wygrywa się w Końskich, a tam Trzaskowski przegrał. Reguły gry Zbigniew Konarski. Dzień dobry. Profesor Jarosław Flis, socjolog z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Dlaczego w Poznaniu Rafał Trzaskowski Karola Nawrockiego nomen omen znokautował? Tam było czterdzieści cztery do czternastu, a w Końskich przegrał dwadzieścia siedem do czterdziestu.
Oczywiście Końskie nie są w ogóle żadnym przykładowym miejscem. Tak naprawdę dwie trzecie Polaków mieszka w mniejszych miejscowościach niż, niż Końskie. Natomiast to akurat trzeba by zobaczyć, czy na tle innych miast podobnej wielkości, czy tutaj te wszystkie manewry wokół Końskich, czy one zaszkodziły, czy, czy pomogły Trzaskowskiemu. Wiemy, że to nie była jego najmocniejsza chwila w tej, w tej kampanii. No ale generalnie jest, jest tak, że te, te, ten podział, który się w Polsce ukształtował, polega na tym, że ci, którzy są gorzej urządzeni, zwykle wyczekują więcej, oczekują więcej od państwa i oczekują też więcej od wspólnoty. Ma, ta wspólnota ma dla nich większe znaczenie. Natomiast ci, którzy są lepiej urządzeni w społeczeństwie, jest tak, że oni uważają, że sami się świetnie urządzili w tym społeczeństwie i ono w zasadzie jest trochę raczej kulą u nogi dla nich i nie oczekują ani wzorów publicznych, ani też jakiejś pomocy, pomocy państwa. No chyba że chodzi o szpital, to sobie też są w stanie zorganizować. W Poznaniu jest z tych lepiej urządzonych więcej niż, niż w Końskich i to jest, to jest jeden element. No, drugi element do tego jeszcze jest zakorzenienie, które się do tego do, dokłada, plus dziedzictwa historyczne, to długa historia, ale generalnie rzecz biorąc jest tak, że na partie, które przywiązują większą wagę, wagę do zakorzenienia, głosują częściej osoby, które są lepiej zakorzenione. A te osoby, które zdążyły się przesadzić w inne miejsce, na przykład jadąc na studia, No to one uważają, że zakorzenienie jest mniej istotne. Też warto pamiętać o tym, że te różnice w Polsce nie są jakieś, jakieś dramatyczne i raczej się zmniejszają niż zwiększają, a dodatkowo jeszcze jest tak, że zwykle wygrywają te partie, które są w stanie takie różnice zmniejszyć, a nie te partie, które są w stanie te różnice eksploatować i pogłębiać.
Teraz mała dygresja. Tak w ferworze kampanijnej rozgrywki wydaje mi się, że jakby umknęło uwadze komentatorów to, że odbyły się powtórzone prezydenckie wybory w Rumunii, a tam sensacja, faworyt, radykalnie prawicowy Gheorghe Simion ostatecznie przegrał z proeuropejskim Nicușorem Danem i to wyraźnie ponad dziesięcioma punktami procentowymi. Dan zaraz po ogłoszeniu wyników wyborów powiedział: mam nadzieję, że także w Polsce w wyborach prezydenckich wygra proeuropejski kandydat, którym to wyznaniem poniekąd dał psztyczka w nos zarówno Simionowi, jak i Nawrockiemu, którzy spotkali się na wiecu wyborczym tego ostatniego w Zabrzu, w którym to Zabrzu, nawiasem mówiąc, Nawrocki z Trzaskowskim przegrał wynikiem trzydzieści pięć do dwudziestu czterech. Gości reguł gry, z którymi rozmawiałem przed osiemnastego maja w ciągu kilkunastu tygodni, pytałem, kto wygra wybory prezydenckie w Polsce. I wszyscy, choć niekoniecznie z tym samym przekonaniem, odpowiedzieli tak samo.
Prezydentem zostaje Rafał Trzaskowski, ale to jest na dzisiaj.
Okej, no zaryzykuję, powiem, że wygra Trzaskowski.
Realnie wszystko wskazuje na to, że wygra Rafał Trzaskowski.
Moim zdaniem ciągle faworytem jest Rafał Trzaskowski.
Pan dziś wie już więcej. Panie profesorze, kto zostanie prezydentem?
No głupszy przegra, to, to, to jest, to jest podstawowa odpowiedź. Ja muszę powiedzieć, że już od jesieni mówiłem, że walka będzie wyrównana. Zresztą sami politycy Platformy tak, tak mówili i którzy byli wtedy jeszcze sondażowymi faworytami. W tym nie było chyba kokieterii, tylko jednak świadomość tego, że to jest trudno. Ta świadomość nie przełożyła się na jakieś specjalne zabiegi, szczególnie, szczególnie intensywne, czy przygotowanie, przemyślenie sobie różnych spraw. Wiele rzeczy było na miejscu wymyślanych i nie na, nie na najwyższym poziomie. Tak to jest, że, że wiele osób jednak patrzy na wyniki wyborów przez pryzmat chcieństwa, albo obaw, albo wpadają w panikę, albo w, albo w rozochocenie. No to, to nie są najlepsi doradcy. Generalnie oczywiście bardzo ciężko jest przewidzieć wybory, bo to jest też właśnie pojedynek na głupotę, to znaczy nigdy się nie da zrobić w, w kampanii wyborczej takiej głupoty, żeby druga strona nie była w stanie zrobić większej. To jest licytacja, która, która nie jest ograniczona zasobami. To nie jest tak, że, że coś jest potrzebne, żeby robić głupotę. Właśnie, właśnie żeby zrobić głupotę, nic nie jest potrzebne. Można ją po prostu od tak.
Zrobić i przepiłować gałąź, na której się siedzi i, i później się bardzo dziwić, że coś poszło nie tak.
Jakby to powiedzieć, tak po pierwsze nie, nie, nie wymienił pan nazwiska, powiedział pan tylko, że głupszy przegra. Oczywiście <laughs> rozumiem, że każdy może sobie pod, te, pod tego głupszego podstawić kogo tam sobie chce. Ale z tego, co pan mówi, wnioskuję, że o wyniku wyborów tak naprawdę zadecydować może przypadek.
Nie, no to nie jest przypadek, no znaczy no to w takim sensie ludzkim, to znaczy, że ludzie będą podejmować decyzje, to znaczy decyzje ludzi nie są przypadkowe. Ta walka jest wyrównana z natury rzeczy, ponieważ te społeczne podziały zwykle tak się układają, że, że gdzieś, gdzieś to oscyluje wokół tych, wokół tych pięćdziesięciu procent wtedy, kiedy mamy tego typu wybory. No i to teraz nam się rozstrzygnie, zobaczymy, czyja połowa będzie większa.
Wracając do tych pytań, które stawiałem moim gościom, tak dokładnie rzecz ujmując, to oni wszyscy powiedzieli, że wygra Rafał Trzaskowski, jeżeli.
Jeśli po drodze się wydarzy coś niespodziewanego, to może być taki drobiazg, który zostanie napompowany do jakiejś dużej rangi, wtedy sytuacja może się zmienić.
Jeżeli ten bagaż rządowy tych niespełnionych obietnic nie będzie tak ciężki.
Pomimo tego, że błędnie, fatalnie szuka zwolenników tam, gdzie ich nie ma, a e, niestety odstrasza tych, którzy do niedawna byli w niego wpatrzeni.
Ciągle jeszcze piłka jest po stronie Rafała Trzaskowskiego. Jeżeli dobrze ją, że tak powiem, rozegra, no to, to ten mecz też będzie wygrany.
Co teraz, po pierwszej turze wyborów wiemy o tym, jeżeli?
No wiemy na pewno, że, że te wybory były zupełnie inne niż, niż wcześniejsze, dlatego że też Polacy się uczą cały czas tych reguł gry. Już mniej więcej wiedzą po tych kilku próbach, że w pierwszej turze, turze wyborów prezydenckich można sobie zagłosować, że tak powiem, od czapy. A to znaczy, że można sobie zagłosować na luzaku, to wedle jakichś luźnych kryteriów, to wyrazić swoje takie skrywane uczucia, czy, czy pokazywać żółtą kartkę, albo nie idąc, albo głosując na jakichś kandydatów, na których w normalnych wyborach nikt by nie zagłosował. Normalnie wybory są plebiscytem, czy chcesz, żeby było tak jak jest, czy żeby jednak było lepiej. A teraz jest taki, taki plebiscyt pod tytułem, czy chcesz, żeby było tak jak jest, czy chcesz, żeby było tak jak było. Co no nie jest dokładnie tym samym pytaniem. Walczy przedstawiciel obecnego rzą- obozu rządzącego z przedstawicielem obozu rządzącego, który półtora roku temu odszedł z przytupem. No i teraz jest skutek tego taki, że, że Nawrocki jako kandydat oczywiście ma świetne samopoczucie, bo wydawało się, że będzie dużo gorzej, a że Trzaskowskiemu będzie dużo lepiej. No ale jak spojrzymy sobie na chłodno, no to jest tak, że, że stracił jedną czwartą wyborców, który PiS miał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i jedną trzecią wyborców, który miał Andrzej Duda w dwa tysiące dwudziestym. No to, że druga strona się zmobilizowała, no to teraz będziemy patrzeć, czy się ponownie zmobilizuje.
Czy będzie tak jak w wcześniejszych wyborach, kiedy zdarzało się, że i dwa miliony ludzi poszło więcej do, do, głos, do głosowania niż w pierwszej, w pierwszej turze i to może być też ten przypadek. Więc teraz to jeżeli, wracając do pańskiego pytania, znaczy jeżeli ci, którzy, którzy nie poszli w pierwszej turze, jednak się zdecydują w wystarczająco dużej liczbie, no to wtedy, wtedy Trzaskowski wygra. Jeśli się nie zdecydują, no to, to nie wygra.
Jeden z moich rozmówców powiedział mi w tym studiu, że druga tura wyborów nie jest jakby dogrywką po pierwszej,
To jest zupełnie nowy mecz, nowe siły, nowe składy, nowe przesunięcia. No i tu też może być ciekawie.
a nawet bardzo ciekawie. Czy to oznacza, że kwestia tego, kto zostanie prezydentem, wciąż i do samego końca będzie otwarta?
No ja mam takie przekonanie, że to, że to się rozstrzygnie w niedzielę, no tak następną, tak to, tak to jest. To znaczy oczywiście to nie jest tak, że te rzeczy są zupełnie ze sobą związane, to znaczy to jest jednak z jednej strony walka o pole position, to znaczy gdyby Nawrocki miał tam, nie stracił połowę mniej głosów na rzecz Brauna, no to w zasadzie już byłoby trochę po, po, pozamiatane, bo jakby jego dynamika byłaby, byłaby większa, gdyby on wyprzedził Trzaskowskiego, to, to, to wtedy byłby ten efekt, efekt, że ludzie chcą głosować na czarnego konia, byłby zdecydowanie, zdecydowanie silniejszy w, w jego e, przypadku. Natomiast no, też jest ważne to, kto był tym drugim, trzecim, bo widzimy teraz, że oni rozdają karty. To znaczy w takim sensie, że, że mogą sobie ustawić tych kandydatów lepiej lub gorzej, ci kandydaci tak mądrzej lub głupiej na to odpowiadają, ale w każdym razie gra się toczy wokół tych, którzy odpadli w pierwszej turze. Już teraz nie startują, ale są gwiazdami socjometrycznymi, mniej lub bardziej. Toczą jakąś swoją grę, nie do końca wiemy jaką. Z jednej strony tam może jedno politykom Konfederacji podpowiadać, co, co tam by, by chcieli, mogą kalkulować, że no jakbyśmy się dorwali do władzy w dwa tysiące dwudziestym siódmym, to może lepiej mieć prezydenta Nawrockiego niż Trzaskowskiego. A z drugiej strony, no to jest tak, że jak chcemy nie być przystawką, którą PiS sobie tam schrupie, tak jak już co, nie, co niektórzy pamiętają, schrupał w dwa tysiące, w dwa tysiące siódmym roku, no to może lepiej, żeby PiS te wybory przegrał. No a może pójdzie w rozsypkę, może my zgarniemy tam, złowimy dużo nowych lokalnych struktur i, i tak dalej, zajmiemy jego miejsce. Teraz zrobimy z nim to, co PiS zrobił z A W S-em.
No, spróbujmy spojrzeć na to, co się dzieje w Polsce nieco szerzej. Otóż od piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tkwimy w takim swoistym niedopowiedzeniu. No bo y, koalicja y, rządzi tak nie do końca, a PiS oddał y, władzę też niezupełnie. W końcu musimy się chyba zdecydować, czego my jako naród, jako Polacy tak w ogóle i do końca chcemy.
Czy właśnie odpowiedzią na to pytanie będzie dokonanie wyboru pomiędzy Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim?
Tak naprawdę to wszystko są zasługi ojców założycieli trzeciej R P, ich, ich nieprzemyślanych pomysłów na ordynację z jakimiś dwoma cyklami wyborczymi. Taka francuska choroba demokracji, którą Francuzi kiedyś to praktykowali, później zrozumieli, że to jest idiotyczne, dawno to zmienili, a my się dalej z tym męczymy. To jest pomysł, żeby prezydenta i, i, i premiera wybierać w różnych cyklach i, i żeby od losu zależało, jaki jest aktualnie układ i PiS wygrywa los na loterii, bo zawsze jest tak, że, że jak on wygrywa, to akurat są wybory prezydenckie, a Te, a Platforma Obywatelska ma, ma tak, że jak, jak wygrywa, to akurat jeszcze jest dwa i pół roku albo półtora roku rządów prezydenta z, z PiSu. Ten cykle wyborcze tworzą konflikty. Nie bardzo jest jak to zmienić, bo to wymaga zmiany konstytucji, a zawsze któraś ze stron uważa, że akurat jest beneficjentem tego rozwiązania i że ona jest akurat górą i świetnie i nie widzi powodu, żeby to cokolwiek w tej sprawie w tej sprawie zmieniać, żeby to jakoś rozwiązać, no dopasować kadencję jednego do drugiego, tak jak w Stanach Zjednoczonych, żeby to się zawsze rozstrzygało za jednym zamachem i, i, i wtedy było problem. No bo wiara w to, że, że prezydent wybierany w dwuturowych wyborach jest jakimś arbitrem, no to, to jest jakaś kompletna dziecinada. No to jest tak, jakby ktoś zaproponował lidze piłkarskiej, że przed każdym meczem każda drużyna wystawia swojego kandydata, oni toczą walkę na pięści, ten, który się utrzyma na nogach, zdejmuje koszulkę swojej drużyny, wkłada czarną, bierze gwizdek i od tego momentu jest bezstronnym arbitrem w, w czasie meczu.
Krótko mówiąc, pan uważa, że to powinno być tak, że wszystkie jajka idą do koszyka zwycięzcy, tak?
Jest tak, że, że podrzucamy te jajka w górę i, i patrzymy, do którego koszyka wpadną. No to, to, to nie jest najlepsza, najlepsza metoda ustalania. W tym koszyku mają być jajka. No to, to jest zupełnie bez sensu. Strasznie dużo się marnuje. Te wybory przecież naprawdę nie są o, o, o przywództwo w państwie. Nikt w to nie wierzy. Jakby to były wybory o przywództwo w państwie, to by się realne, to by walczył ze sobą Tusk z Kaczyńskim. Nie? A teraz mamy taką też sytuację, że są dwie największe partie i to są jedyne partie, które nie wystawiają swoich liderów w wyborach prezydenckich. No bo wszystkie pozostałe, Konfederacja, Razem, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wystawiają swoich liderów. No Lewica nie wie, kto jest jej liderem, więc też tam kogoś wystawia, kto może będzie liderem. I, i P S L jedyny się już nauczył, że nie ma co się wygłupiać i po prostu lepiej puścić przodem litewską jazdę i, i dlatego Hołownia tam, on, on zbiera teraz, to, to on przełyka czarę goryczy, a, a Kosiniak stoi obok i, i myśli z na pewno zadowoleniem, że to nie ja. Nic nie wskazuje na to, żeby prezydent w, Pol- w Polsce był przywódcą. Żaden, żadne zachowanie przez minione nawet dwadzieścia, dwadzieścia osiem lat nie pokazuje, że ktoś, kto jest, jest prezydentem, nadaje na poważnie, na co dzień kierunek temu, co się dzieje w państwie.
Panie profesorze, teraz pytanie takie, no chyba Z kategorii najważniejszych. Czy jeśli wygra Karol Nawrocki, to Donald Tusk powinien podać się do dymisji? No bo ja nie mam najmniejszych wątpliwości co do tego, że obywatelski prezydent zrobi wszystko, co w jego mocy, by zamienić życie Tuska w piekło, a rząd będzie tak wegetował aż do najbliższych wyborów parlamentarnych. No zresztą
Ale dlaczego? To nie, znaczy wydaje mi się, że to jest, to znaczy oczywiście będzie trudno, ale teraz czy zrobi coś więcej niż, niż Andrzej Duda? Że po prostu Andrzej Duda wszystko wysrywał do, do Trybunału Konstytucyjnego.
no są tacy, którzy twierdzą, że zdecydowanie będzie robił więcej.
No ale ja nie bardzo widzę, jakie możliwości ma robić. Znaczy może wszystko wetować równo. Zobaczymy, jak będą jego notowania e, wtedy wyglądały, co się z tym będzie, będzie działo. Widzieliśmy już różne takie zabiegi. Lech Kaczyński próbował zwołać Radę Gabinetową, bo teraz tutaj też powiesz takie głosy, że będzie zwoływał co tydzień Radę Gabinetową. No to wyglądało to śmiesznie, generalnie rzecz, rzecz biorąc.
No tam było tak, pogonię Tuska do roboty. O.
Znaczy może blokować wszystko, to, to, to jest jasne. Te różne rzeczy nie, nie przejdą, ale, ale kto wie, czym się to skończy. Czy to nie skończy się tak, że w następnym, że już po, po takim układzie w następnych wyborach jednak nie będzie tak, że, że w, zdobędzie większość Prawo i Sprawiedliwość z Konfederacją. Różne rzeczy się mogą zdarzyć, te dwa i pół roku to jest mnóstwo czasu, tylko że będzie większość konstytucyjna, która po prostu pozbawi prezydenta tych uprawnień. I, te, i powie, nie, no tak, tak się nie da funkcjonować. Senat może zarządzić referendum te, i możemy, można zrobić mnóstwo różnych rzeczy, które, które druga strona, gdyby była ogarnięta, jest w stanie, w stanie zrobić, jak będzie przyciśnięta do muru. Polska na szczęście jest takim krajem, w którym nic nie idzie tak do końca i na zawsze, no tak jak widzimy i z tymi rozliczeniami, i z tym blokowaniem, no to, to tam się, no wszystkiego się do końca nie da. To nie jest takie, te, takie łatwe, żeby tutaj postawić na swoim w Polsce.
Jednym z postulatów głoszonych w kampanii wyborczej było wezwanie do obalenia, usunięcia duopolu Platforma-PiS. Czy taki rodzaj podziału sceny politycznej rzeczywiście jest czymś anachronicznym, destrukcyjnym, jak to twierdzą niektórzy? Przecież dzięki niemu wyborca, który z natury rzeczy nie jest profesorem <laughs> politologii, ma łatwiejszy wybór. Może wybrać no, albo populistów i autokrację, albo liberałów i demokrację. Koniec, kropka.
Nie no wiadomo, że, że to się, że ten układ jest, niektórych rzeczy uwiera z różnych powodów, to pełna zgoda. Natomiast to jest tak, że nasz system partyjny w ogóle no nie jest żadnym duopolem. To znaczy to jest tak, że mamy dwie partie pierwszorzędne walczy, walczące o stanowisko premiera. Mamy dwie partie drugorzędne, te, które, które przesądzają o tym, kto ma szansę dla tego premiera, tym premierem zostać. I mamy jeszcze zawsze jedną nową partię, tę, która się, która się pojawia, która rotuje tam w różnych, w różnych wariantach. To jest system pięciopartyjny. To realnie ich jest ponad trzy, jak się je tak jakby na równo policzyć, tak jak to liczy, liczy politologia. To jest taka równowaga, znaczy z jednej strony PiS, politycy PiS i Platformy razem z ich, z ich kibicami opowiadają, że tylko oni się liczą, a, a w praktyce no to jest to, czy premierem jest teraz Morawiecki czy Tusk, to za, przesądziły proporcje pomiędzy trzecią głosów pomiędzy Trzecią Drogą a Konfederacją w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Duże partie układają tory, a małe przystawiają zwrotnice. No i teraz jest pytanie, kto decyduje o tym, gdzie jedzie pociąg? Czy ci, którzy układają tory, ci, którzy przykładają zwrotnicę? To nie jest tak, że, że przyjdą faceci z całkiem nowej wsi i oni to wszystko ustawią po swojemu. No to już widzieliśmy tych, ileż było tych inicjatyw, tych, którzy chcieli wywrócić stoliki. Był Ruch Palikota, był Kukiz, była Nowoczesna, był Hołownia, teraz jest Konfederacja. No i, i co im z tego wyszło? Wszyscy ugrzęźli w tych sejmowych korytarzach, tam za, zaczęło im się wydawać, że, że są Bóg wie kim i, i po chwili się okazało, że w ogóle nie ma całego ugrupowania.
Wielu młodych ludzi, którzy wypowiadają się w, w telewizorze na okoliczność wyborów, mówią, że oni już po prostu nie chcą oglądać w telewizorze Tuska i Kaczyńskiego. Dla niektórych z nich to rzeczywiście jest całe życie, bo oni nikogo innego w tym telewizorze nie widzieli. To można to jakoś zrozumieć nawet.
Te partie w najbliższym czasie czekają zmiany przywództwa, bo już widzimy po tych wyborach, że to osłabienie ich wspólnego wyniku właśnie wiązało się z tym, że, że te partie nie zmieniły przywództwa, a na przykład no, Konfederacja przynajmniej zamieniła Bosaka na Mentzen. To, a i no, Lewica tam jakoś, jakoś próbuje. I, i w sumie w stosunku do poprzednich wyborów prezydenckich wyszła lepiej. Miała, <laughs> miała dwa procent, teraz ma, ma dziesięć procent.
Tak jakby poniekąd kontynuując tę kwestię już przez nas tutaj omawianą, to tak teoretycznie wychodzi na to, że jeżeli prezydent i premier pochodzą z różnych obozów politycznych, to jest bardziej demokratycznie. Na tę właśnie ideę powołują się politycy PiS z prezesem na czele, krzycząc, że jeden platformers na krakowskim przedmieściu, a drugi w Alejach Ujazdowskich to koniec świata, koniec Polski w szczególności. Jakby nie pamiętają o tym, że myśmy już mieli przecież prezydenta i premiera pochodzących z jednego obozu politycznego. Raz nawet byli to bracia, więcej bracia bliźniacy. Czy rzeczywiście mielibyśmy tutaj do czynienia z monopolizacją władzy, czy też z mechanizmem, który powoduje, że ta władza jest bardziej sprawcza?
No nawet nie trzeba sięgać aż do czasu braci Kaczyńskich, to, to wystarczy wrócić do dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące piętnastym roku Prawo i Sprawiedliwość zdobyło władzę w, w sytuacji, w której w startowym w, na pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku premier i prezydent byli z Platformy Obywatelskiej. I, i jakoś to nie przeszkadzało w zdobywaniu władzy wtedy. I jeszcze raz wracamy do, do problemu fatalnego układu instytucjonalnego, który dostarcza w ogóle pretekstów do tego typu absurdalnych dywagacji, bo, bo właśnie moim zdaniem to ja nie znam żadnej teorii demokratycznej, która mówi, że jedna władza wykonawcza powinna, że władzę wykonawczą trzeba podzielić na połowę i połowa jest z jednej strony, połowa druga i przez cały czas się ze sobą, ze sobą kłóci. Oczywiście tam są te amerykańskie koncepcje check and balance, to różnie to bywa, które też no, raz im wychodzą lepiej, raz im wychodzą gorzej. No, znaczy to, to, to jest, to wiemy, że to, Że to się tak połowicznie sprawdza. To znaczy, że raz, raz wychodzi, raz nie wychodzi. No więc teraz jest pytanie, czy na pewno musimy kopiować tego typu rozwiązania. To jest skomplikowany układ, warto go, go przemyśleć i raz jeszcze, bo mamy kolejną lekcję, co może pójść nie tak w takim, w takim systemie i wiemy, że następnym razem będzie jeszcze gorzej, to znaczy wybory w dwa tysiące trzydziestym roku będą dwa i pół roku po wyborach parlamentarnych, o ile nic się nie, nie zmieni, nie będzie żadnych przyspieszonych wyborów, co tu dość trudno mi, mi uwierzyć, że tak się, że tak się stanie. Za dużo polityków ma tam za dużo do, do stracenia, no bo w tych wszystkich przeliczeniach sondaży wedle obecnych wyników, no to mandaty traci i PiS, i Platforma. No to pytanie, w imię czego? Że oni mają <laughs> zarządzać, zarządzać przyspieszone wybory? No to znaczy karpie nie głosują za przyspieszeniem Bożego Narodzenia. No Konfederaci będą oczywiście ba- bardzo zadowoleni, no bo mają osiemnastu posłów, a mają mieć osiemdziesięciu wedle symulacji obecnych. No ale no to a czy, czy ktokolwiek im tego życzy? <laughs> To znaczy to jest, czy, czy Prawo i Sprawiedliwość mówi, okej, chętnie wrócimy do władzy, ale w zamian, nawet jeśli byśmy mieli za to zapłacić czterdziestoma mandatami dla, dla Konfederacji, która być może się dogada z Platformą, bo to przecież to, to, to się dopiero okaże, co będzie, co będzie dalej, bo przecież jak teraz mówią, że nie chcą, żeby prezydent i premier był z tej samej opcji, no to przepraszam bardzo, po wyborach dwa tysiące siódmego roku to będą chcieli, jakby wygrał Nawrocki, to będą chcieli, żeby prezydent był, premier był z innej opcji <laughs> niż prezydent. To, to by tak, tak wynikało. Musimy przy, przyzwyczaić, że polska polityka to jest taki trochę wrestling, tam nie wszystkie te, te argumenty i zawołania, które padają, no to są jakoś tam, trzymają się rzeczywistości, no to niektóre są przewidywalne do bólu. To znaczy, że opozycja krzyczy, że jesteśmy, że demokracja, jest koniec demokracji, nawet jak zupełnie niekonsekwentnie. No, wie pan, no to jest tak, że prezes Trybunału Konstytucyjnego opowiada, że jest zamach stanów, ogłasza, a później, a później wszyscy normalnie wracają do roboty i <laughs> po prostu na posiedzenia Sejmu, komisje, marszałek, wicemarszałek, dzień dobry, panie marszałku, w ogóle wszystko, jak tam zamach stanu.
Po internecie biega mniej więcej tak oto brzmiąca sentencja. Głosowanie nie jest jak zawarcie małżeństwa, lecz jak wybór autobusu. Nie czekaj w nieskończoność na ten jedyny, który zawiezie cię dokładnie tam, gdzie chcesz. Wsiadaj do tego, który dowiezie cię jak najbliżej celu. Moim zdaniem to bardzo trafna metafora, a według pana?
To zawsze pytanie, czy dobrze mieć ukochaną partię, bo jak się ma ukochaną partię, no to w wieczór wyborczy się ma albo euforię, jak ona wygrywa, albo depresję, jak, jak ona przegrywa. I polityka właśnie jest, na tym polega, że, że ci, którzy są silnie przywiązani, są odpowiedzialni za stabilność, a, a ci, którzy, się, którzy nie są silnie przywiązani, są odpowiedzialni za zmianę.
I, i cały czas próbujemy znaleźć równowagę pomiędzy stabilnością i, i zmianą. To nie jest łatwe. Politycy no, muszą mieć to przekonanie, że mogą rządzić dalej, bo, bo wtedy się zachowują racjonalniej, wtedy nie, nie podkładają pod, pod dobro wspólne tylu, tylu min dla swoich własnych, własnych interesów. Także rolą nasz, nas, obywateli, jest sobie uświadamiać te, te wszystkie, tą całą grę, którą oni z nami toczą. I, i sprawiać, żeby oni grali na naszą melodię, a nie żebyśmy my tańczyli do nich.
No to tutaj przypomniała mi się rzecz, którą mi powiedział pan profesor Jarosław Flis kiedyś. Powiedział on mianowicie, politycy są jak krowy, jak ich spuścisz z oka, to wejdą w szkodę. Rzecz w tym, żeby ten autobus, do którego wsiądziemy, nie zawiózł nas do Mińska na przykład. Dziękuję bardzo, panie profesorze. To były reguły gry.
Dziękuję pięknie.